W Waszyngtonie właściciel uznał, że demokracja informacyjna jest luksusem, na który nie musi sobie pozwalać, a w Nowym Jorku wydawcy twierdzili, że to właśnie ona, rozpisana na różne produkty, jest ciągle najlepszym biznesem, jaki mają. Obraz, jaki wyłania się z publicznych analiz, jest bardzo konsekwentny. Bezos zaczynał jako inwestor, który traktował Post jako projekt obywatelski, a skończył jak oligarcha mediów. Związek zawodowy Washington Post Guild nazwał ten dzień jednym z najciemniejszych w historii gazety i oskarżył właściciela wprost. Nie chce już finansować misji tytułu. Ameryka dla zaawansowanych to miejsce na spokojną analizę, z dala od gonitwy za krzykliwymi nagłówkami. Tu liczy się kontekst, ciągłość wydarzeń i odpowiedzialność za słowa. Nie obiecuję prostych wniosków, ale obiecuję uczciwą próbę zrozumienia. Jeśli chcesz pomóc utrzymać taką przestrzeń, możesz wesprzeć podcast na Patronite. A tymczasem zapraszam do wysłuchania najnowszego odcinka. To jest Ameryka dla zaawansowanych, przy mikrofonie Marcin Firlej. Do Washington Post mam szczególny sentyment i to z kilku powodów. Po pierwsze, była to pierwsza gazeta, jaką zaprenumerowałem po przeprowadzce na przedmieścia Waszyngtonu w dwa tysiące dziewiątym roku. Przez kilka lat czytałem jej papierowe wydanie. Każdego ranka gazeciarze zostawiali egzemplarz pod drzwiami mojego garażu. O New York Timesa w stolicy trzeba się było starać. Natomiast Post był na każdym rogu. I to dosłownie. Przy ulicach stały niebieskie skrzynki, do których wystarczyło wrzucić kilka monet, aby wyjąć swoją gazetę. Ale to nie wszystko. Washington Post w pewnym sensie skierował mnie także ku dziennikarstwu. Jako dziecko obejrzałem film Wszyscy ludzie prezydenta. To oczywiście opowieść o tym, jak dwóch reporterów tej gazety ujawniło aferę Watergate i zmusiło Nixona do rezygnacji. Wtedy to właśnie marzyło mi się, aby zostać drugim Bobem Woodwardem, a przynajmniej Carlem Bernsteinem. Gdy kilka lat później przeprowadziłem się do Waszyngtonu, tytuł ciągle cieszył się olbrzymim prestiżem, ale jego kłopoty finansowe były już wyraźnie dostrzegalne. W dwa tysiące dziewiątym roku przez wielką recesję załamał się rynek reklamowy, czyli główne źródło utrzymania gazety. Redakcja zamknęła wtedy swoje ostatnie biura regionalne w Nowym Jorku, Los Angeles i w Chicago.
Postanowiła skupić się niemal wyłącznie na tematyce politycznej z samego Waszyngtonu i na wiadomościach lokalnych. W dwa tysiące trzynastym roku do siedziby Washington Post wkroczył Jeff Bezos. Miliarder i właściciel Amazona miał postawić gazetę na nogi. Wchodził tam, no prawie jak zbawca. Dziś jest już kolejnym właścicielem tytułu, który przyczynia się do jego upadku. Podpisuje się pod zwolnieniem jednej trzeciej newsroomu. Podpisuje się także pod rezygnacją z ambicji, które sam wcześniej rozbudził. Kiedy kupował gazetę od rodziny Grahamów za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, mówił o nowej złotej erze. Obiecywał finansowy pas startowy, który miał pozwolić redakcji inwestować bez natychmiastowej presji zysków. A dekadę później? No, niemal dokładnie tym samym językiem legitymizuje bolesną restrukturyzację. Tłumaczy ją stratami na poziomie mniej więcej stu milionów dolarów rocznie. Paradoks jest uderzający. W tym samym tygodniu, kiedy Post ogłasza redukcję ponad trzystu etatów, New York Times informuje o swoich sukcesach. Mowa o pozyskaniu miliona czterystu tysięcy nowych cyfrowych subskrybentów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Łączna baza czytelników to już prawie trzynaście milionów odbiorców, a przychody rosną o ponad dziesięć procent. Dwie gazety, dwa modele, dwie różne filozofie zarządzania. Pierwsze lata pod rządami Bezosa wyglądały jak realizacja jego obietnic. Właściciel zainwestował w technologię. Wprowadził nowy system zarządzania treścią. Postawił na rozwój zespołów produktowych i na marketing cyfrowy. A redakcja doskonale wykorzystywała globalne zainteresowanie kampanią w dwa tysiące szesnastym roku i prezydenturą Donalda Trumpa. Tytuł notował wtedy zyski i gwałtownie zwiększał liczbę subskrybentów. Bezos często powtarzał, że w mediach informacyjnych nie da się ciąć w nieskończoność. Ostrzegał, że strategia permanentnych oszczędności doprowadzi do utraty znaczenia. Deklarował, że jego rolą jest zapewnienie długiego okresu inwestycji, nawet jeśli oznacza to całe lata strat. Ale gdy popyt na wiadomości o Trumpie wyhamował, a krzywa subskrypcji zaczęła się wypłaszczać, język misji ustąpił językowi rentowności. Metafora pasa startowego zamieniła się w zapowiedź twardego lądowania. Relacje z wewnętrznych spotkań i raporty branżowe wskazują, że Washington Post stracił około siedemdziesięciu siedmiu milionów dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Łączne straty za lata dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym to około stu siedemdziesięciu siedmiu milionów.
Dla przeciętnej firmy medialnej to problem o charakterze egzystencjalnym. Dla miliardera z majątkiem liczonym w setkach milionów to kwota relatywnie niewielka. I właśnie te liczby stały się oficjalnym uzasadnieniem całej sekwencji ruchów Bezosa, ruchów, które doprowadziły do zimowej katastrofy. W lutym tego roku tytuł ogłosił kolejną rundę zwolnień. Jak ujął to Reuters, miała ona drastycznie zmniejszyć rozmiar redakcji i zasięg jej relacjonowania. Z biegiem czasu Bezos zaczął dobierać menadżerów z zupełnie innym mandatem niż w pierwszych latach. Kluczowa decyzja – zatrudnienie Willa Lewisa, najpierw jako wydawcy pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, potem także jako dyrektora generalnego. Jego zadaniem miało być wytyczenie drogi do rentowności w warunkach spadku liczby subskrypcji i rosnących strat. Zgodnie z zapowiedziami Lewisa, nowa strategia Washington Post miała polegać na ostrzejszym skupieniu się na kilku filarach. To polityka krajowa, wybrane tematy biznesowe i zdrowie, kosztem dotychczasowej szerokiej działalności, czyli lokalnego dziennikarstwa w regionie stołecznym, rozbudowanych działów kultury, pełnowymiarowego sportu i gęstej sieci korespondentów zagranicznych. Marty Baron, czyli były redaktor naczelny gazety, który wprowadzał tytuł w epokę Bezosa, dzisiaj mówi wprost. Jego zdaniem sytuację uczyniły nieskończenie gorszą, źle przemyślane decyzje z samej góry. Nie chodzi o nieuchronne trendy rynkowe, ale chodzi o konkretne wybory właściciela i jego ludzi. Obok decyzji kadrowych przyszły decyzje polityczne i one również uderzyły w biznes. Jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Washington Post po raz pierwszy od dekad ogłosił, że nie poprze żadnego kandydata w wyborach prezydenckich. Według wielu relacji potwierdzanych między innymi przez C N B C i Reuters, redakcyjny zespół opinii przygotowywał tekst popierający Kamalę Harris. Ostatecznie jednak decyzja należała do samego Bezosa, który zdecydował, aby tekst zablokować i zakończyć praktykę popierania kandydatów na prezydenta. Skutki? Ponad dwieście tysięcy osób anulowało swoje cyfrowe subskrypcje. Protestowali przeciwko temu, co postrzegali jako tchórzliwość i ukłon w stronę Donalda Trumpa. Radio N P R odnotowało, że Marty Baron zalicza tę rezygnację z poparcia do działań, które bezpośrednio pogłębiły kryzys tytułu. Działania, za które Bezos wziął odpowiedzialność. Połączyły one wymiar polityczny z finansowym odpływem setek tysięcy czytelników.
Jak zwykle dziękuję wspierającym na Patronite za hojność i zaufanie, bo dzięki temu mogę rozwijać Amerykę dla zaawansowanych. To dzięki waszemu wsparciu mogę poświęcić więcej czasu na tworzenie treści. Szczególnie ciepło chciałbym dzisiaj powitać Mariusza Myszkiera i Pawła Nowickiego, którzy dołączyli do ekipy zaawansowanych w mijającym tygodniu. Witajcie! A pozostali patroni to Alicja Kozierowska, Mariusz Denisiuk, Tomasz Krajewski, Adam Witkowski, Agata Wujot, Barbara Nowobilska, Izolda Wysiecka, Paweł Żybura, Piotr Adamczyk, Rafał Samborski, Tomasz Smolarz, Aleksandra Górecka, Aleksandra Zarzycka, Anna Bąkowska-Atanasow, Antoni Platowski, Arkadiusz Gawlik, Jakub Papiernik, Jan Szczeciński, Jerzy Jurkowski, Katarzyna Oźminkowska, Krzysztof Wojciechowski, Ron DeSantis, Tomasz Zięba, Alina Wręczycki, Andrzej Hanusek, Edyta Brania, Kuba Branicki, Marcin Skonieczny, Marta Janiszewska, Martyna Makosa, Robert Pyzel, Sylwia Betlej i Bergdorf Blondi. Dziękuję również wszystkim patronom anonimowym, którzy również do nas dołączają. Chociaż nie wymieniam was z nazwiska, wasza pomoc jest dla mnie tak samo ważna. Jeśli i ty chcesz dołączyć do tego wyjątkowego grona i wesprzeć rozwój moich materiałów, zapraszam cię na profil na Patronite, patronite kropka pl ukośnik A D Z. Równolegle właściciel zgodził się na głęboką przebudowę działu opinii. Teksty i relacje pracowników mówią o zapowiadanym skoncentrowaniu się na dwóch filarach: wolności osobistych i wolnych rynków, oraz o odsunięciu wielu prominentnych lewicowych i liberalnych głosów z łamów Postu. W praktyce oznaczało to przesunięcie środka ciężkości publicystyki w stronę ekonomicznego liberalizmu i łagodniejszego podejścia do krytyki wielkiego biznesu, w tym Amazona. Część znanych felietonistów po prostu odeszła. Widzieli w tej ewolucji próbę dostosowania tonu redakcji do komfortu właściciela. W momencie, kiedy Amazon i inne jego przedsięwzięcia mają coraz więcej spraw wymagających życzliwej uwagi Białego Domu. Kulminacją tej zmiany był pewien lutowy poranek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Pracownicy The Washington Post dostali polecenie, aby pozostać w domu i połączyć się na poranną wideokonferencję. Podczas krótkiego spotkania kierownictwo poinformowało, że zlikwidowanych zostanie około jednej trzeciej etatów. Informacje te potwierdziły później C N N, New York Times i inne agencje prasowe. Co zamknięto? Dotychczasowy dział sportowy. Część jego reporterów ma odtąd pisać o sporcie w szerszym, kulturowym ujęciu, ale wielu z nich straciło pracę. Wyłączono także dział recenzji książek. Zawieszono codzienny podcast Post Reports, dramatycznie przycięto lokalną sekcję Metro i zagraniczną sieć korespondentów, w tym cały dział Bliskiego Wschodu.
Związek zawodowy The Washington Post Guild nazwał ten dzień jednym z najciemniejszych w historii gazety i oskarżył właściciela wprost. Nie chce już finansować misji tytułu. Choć, jak podkreślili związkowcy z gazety, mógłby pokryć straty z jednej dziesiątej wzrostu wartości swojego portfela inwestycyjnego. Obraz, jaki wyłania się z publicznych analiz, jest bardzo konsekwentny. I mówię tutaj o wnioskach, jakie płyną z różnych publikacji, od felietonów w New Yorkerze po medioznawców i komentatorów z Substacka. Wniosek jest jeden. Bezos zaczynał jako inwestor, który traktował Post jako projekt obywatelski i symboliczny, a skończył jako oligarcha mediów. W obliczu drugiej kadencji Trumpa woli mieć przy sobie gazetę mniejszą, ale bardziej przewidywalną, mniej konfrontacyjną. Nawet jeśli oznacza to utratę wpływów, talentu i zaufania części czytelników. Niektórzy komentatorzy nazywają ten proces filicydium, czyli zabójstwem własnego dziecka. Mechanizm jest prosty. Właściciel kupuje redakcję, aby poprawić swój wizerunek i zyskać osłonę przed atakami. A gdy jej niezależność zaczyna kolidować z jego własnymi interesami, no cóż, po prostu odcina jej tlen. Na tym tle strategia New York Timesa wygląda jak studium alternatywnej odpowiedzi na dokładnie ten sam problem. Bo problem był ten sam. Spadek popytu po pierwszej fali Trump Bumpa. Rosnąca dominacja platform cyfrowych, erozja przychodów z druku. Tylko odpowiedź była zupełnie inna. Times kilka lat temu zdecydował, że zamiast ciąć, będzie budował. Stworzył pakiet produktów cyfrowych, w których wiadomości są rdzeniem, ale nie jedynym powodem, dla którego użytkownik płaci abonament. Wokół newsroomu rozbudowano całą szeroką gamę usług. Jest New York Times Games z szalenie popularną szaradą Wordle na czele. Jest New York Times Cooking, jest aplikacja audio, jest platforma Wirecutter z poradnikami zakupowymi i kolejne funkcje lifestyle'owe. Wszystko spięte w jeden pakiet, do którego można konsekwentnie podnosić cenę. Wyniki za dwa tysiące dwudziesty piąty rok mówią same za siebie. The New York Times Company raportuje milion czterysta tysięcy nowych cyfrowych subskrybentów netto. Łączna baza na koniec roku prawie trzynaście milionów użytkowników. Po raz pierwszy przekraczają dwa miliardy dolarów przychodów z działalności cyfrowej. Rocznie przychody ogółem rosną o około dziewięć procent, a same przychody z cyfrowych subskrypcji? One rosną o mniej więcej czternaście procent rok do roku. Średni przychód na subskrybenta to około dziewięć dolarów i siedemdziesiąt centów miesięcznie. Przychody z cyfrowej reklamy wzrosły w ostatnim kwartale o około, uwaga, dwadzieścia pięć procent.
Zarząd firmy mówi otwarcie: naszą strategią nie jest cięcie kosztów. Naszą strategią jest dodawanie wartości. Chcemy pozyskiwać nowych użytkowników i stopniowo zwiększać średni przychód. I akceptujemy fakt, że koszty operacyjne rosną, bo newsroom jest duży, bo wydatki na prawną ochronę redakcji są wysokie, bo nowe projekty redakcyjne po prostu kosztują. Chwila przerwy w środku odcinka. Twoja subskrypcja, komentarz i dobra ocena to sygnał dla algorytmu, że warto ten podcast promować i zaproponować go innym ludziom. Pomóż mi zwiększyć jego widoczność na platformach podcastowych. To najprostsza forma wsparcia tego projektu. Zrób to teraz. I tutaj właśnie widać fundamentalną różnicę, bo podczas gdy Post redukuje zagranicę i rezygnuje z roli ogólnokrajowego tytułu o globalnych ambicjach, Times robi coś zupełnie odwrotnego. On konsekwentnie buduje się jako działająca na całym świecie destynacja newsowa i produktowa. To nie są moje słowa, ale cytat z prezentacji dla inwestorów i wywiadów z zarządem. Przekłada się to na inwestycje w aplikację mobilną, personalizację, marketing międzynarodowy i na fundamentalną decyzję. Newsroom pozostaje w centrum modelu biznesowego. Owszem, spółka przyznaje, że koszty rosną, ale dopóki krzywa subskrypcji i przychodów także rośnie, nie ma mowy o cięciach strukturalnych na miarę Washington Post. Swoją rolę odgrywa też konstrukcja własności. New York Times jest spółką publiczną. Kontroluje ją rodzina Ox-Salzbergów, a ich interes, wartość firmy, reputacja, stabilny wzrost jest organicznie związany z długoterminową siłą redakcji. W tym samym czasie Washington Post zależy od preferencji jednego miliardera, który w dowolnym momencie może zmienić zdanie, ile jest gotów dopłacać do dziennikarstwa i czy w ogóle chce dopłacać. W efekcie, gdy oba tytuły schodziły z Trump Bump, czyli nagłego skoku zainteresowania newsami wywołanego wejściem Trumpa do polityki, stanęły przed podobnym pytaniem. Ale odpowiedź, którego udzieliły oba tytuły, była zupełnie różna. Pytanie brzmiało, czy odpowiedzią na spadek ruchu i rosnące koszty ma być cięcie rdzenia produktu, czy raczej ofensywna inwestycja w jego rozwój i otoczenie. Bezos wraz z wybranymi przez siebie menadżerami postawił na to pierwsze. Zakończył okres cierpliwych inwestycji, wymusił szybką rentowność poprzez kolejne rundy zwolnień, zawęził ofertę i wprowadził politycznie naznaczone ingerencje w linię redakcyjną. Zarząd New York Timesa postawił na to drugie. Potraktował Newsroom jako fundament pakietu i zbudował wokół niego ekosystem produktów cyfrowych. Ich współużytkowanie zwiększa lojalność i pozwala podnosić cenę bez konieczności dramatycznych oszczędności.
Dlatego dzisiaj Washington Post się kurczy, staje się mniejszym, bardziej ostrożnym produktem informacyjnym, z ograniczoną zagranicą, z okrojonym sportem, ze skromniejszym, lokalnym działem metro, w którym ma zostać kilkanaście osób zamiast ponad czterdziestu. A New York Times w tym samym czasie chwali się przełamywaniem kolejnych progów subskrypcyjnych. I wiecie co? W obu przypadkach nie chodzi o jakieś abstrakcyjne trendy w mediach. Tu nie zadziałało coś w rodzaju niewidzialnej ręki rynku. To jest ciąg decyzji właścicielskich, konkretnych wyborów. W Waszyngtonie właściciel uznał, że demokracja informacyjna jest luksusem, na który nie musi sobie pozwalać. A w Nowym Jorku wydawcy stwierdzili, że właśnie ona, rozpisana na różne produkty, jest ciągle najlepszym biznesem, jaki mają. Jeśli interesują Was media w Stanach Zjednoczonych, koniecznie sięgnijcie po inne odcinki Ameryki dla zaawansowanych poświęcone temu tematowi. W opisie znajdziecie link do dwuczęściowej serii o presji wywieranej na redakcję przez Donalda Trumpa. Zajrzyjcie też na profile podcastu w mediach społecznościowych. Zostawcie komentarz i krótką recenzję. To naprawdę pomaga mi docierać do nowych słuchaczy. A w czwartek opowiem Wam historię Portoryko. To amerykańskie terytorium, o którym znowu zrobiło się głośno. Najpierw przez pomysł Donalda Trumpa, który podobno rozważał wymianę wyspy na Grenlandię, a ostatnio za sprawą występu Bad Bunny w przerwie Super Bowl. Do usłyszenia wkrótce.